Jak po angielsku powiedzieć, teraz to już jesteśmy w domu, teraz to już mamy z górki? Czyli, że przeszliśmy najtrudniejszy etap jakiegoś zadania i już teraz wszystko powinno być proste i bez komplikacji. O tym porozmawiamy w setnym odcinku Naturalnie po angielsku. Ech, korzystając z tej okazji, chciałbym wszystkim oczywiście subskrybentom i osobom oglądającym kanał podziękować za wsparcie, komentarze. Na ten moment przy stu odcinkach N P A mamy ponad dwanaście tysięcy subskrypcji na kanale. Za każdą z nich bardzo dziękuję. Jeszcze raz dziękuję za wsparcie. Życzę Wam dużo satysfakcji w mm, posługiwaniu się językiem na co dzień i przechodzimy do lekcji. Bardzo często, kiedy mamy już za sobą najtrudniejszą albo najmniej przyjemną część zadania, to mówimy, że teraz to już jesteśmy w domu albo teraz to już będzie z górki. Ale czy jest w angielskim jakiś nieformalny zwrot, który oznacza to samo? Jasne, że tak. I to nie jeden. Dzisiaj zajmiemy się kilkoma z nich. Pierwszy łatwo zapamiętać, bo on też opiera się na słowie dom, czyli home. I żeby powiedzieć teraz to już jesteśmy w domu, możemy użyć angielskiego zwrotu to be home free. Mamy tu same pozytywne skojarzenia, no bo home, czyli dom, no to jest miejsce, które dobrze znamy, w którym nic nas nie zaskakuje, w którym wszystko jest dla nas proste. No a słowo free oznacza uwolnienie się od problemów albo brak przeszkód na drodze w dotarciu do domu, czyli teraz to już jest wszystko proste, bułka z masłem. Załóżmy na przykład, że w czasie kręcenia filmu Titanic Sylvester Stallone i Kurt Russell pomylili plany zdjęciowe, no i dostali się przez pomyłkę na pokład tonącego statku. No i teraz cali mokrzy próbują opracować plan wydostania się. Skoczymy na te liny, zjedziemy w dół i będziemy w domu. Czyli wykorzystując zwrot to be home free, mówią jump to those wires, slide down and we're home free.
We jump to those wires, slide down the other side, and we're home free.
Ale jest to też zwrot niezwykle przydatny w pracy. No bo jeżeli na przykład w czasie lunchu przygotowujemy kanapki i smarujemy je dopiero co wyjętym z lodówki masłem, które jest twarde, no to ten etap smarowania jest najtrudniejszą częścią tego przygotowywania. Mówimy więc, jak już tylko posmarujemy te kanapki, to będziemy w domu. Czyli as soon as we spread the butter, we're home free. A kolejny zwrot, który znaczy teraz to już jesteśmy w domu, to to be over the hump. Hump to po prostu garb, na przykład na plecach, albo jakieś wybrzuszenie, na przykład na drodze, którą pokonujemy. Czyli kiedy jesteśmy over the hump, no to przeszliśmy już to wybrzuszenie, tę trudność, no i przed nami już tylko płaski teren, czyli brak komplikacji. Jeżeli na przykład znajomy poprosił nas o przeprowadzenie u niego pierwszy raz w życiu peelingu stóp, To po uporaniu się z piętami możemy powiedzieć, no teraz połowa już za nami, teraz to już jesteśmy w domu. Czyli ok, halfway through, over the hump.
Okay, halfway through, over the hump.
No ale przecież zamiast mówić teraz to już jesteśmy w domu, często używamy zwrotu teraz to już mamy z górki, które znaczy w zasadzie to samo. I tutaj też mamy precyzyjny angielski zwrot, który jest odpowiednikiem, czyli to be all downhill. Downhill oznacza kierunek w dół, szczególnie jeśli chodzi o schodzenie ze wzgórza, bo down w dół, hill wzgórze. Downhill. Możemy więc, wracając do pięt naszego kolegi, powiedzieć, kiedy już się z nimi uporaliśmy, o, teraz to myślę, że już będzie z górki, już mamy w tym momencie z górki, czyli well, I think it's going to be all downhill from here. Ale tutaj ważna uwaga. Downhill może też oznaczać coś właściwie przeciwnego, że dana sytuacja uległa pogorszeniu, że właśnie stoczyła się w dół. Na przykład um, after the scandal, his career went downhill. Czyli po skandalu jego kariera potoczyła się tak jakby w dół, czyli no ucierpiała. I w tym znaczeniu downhill jest bardzo często używane właśnie ze słowem go, go downhill, czyli iść w dół, pogarszać się. Podsumowując, żeby powiedzieć, teraz to już jesteśmy w domu, mamy już z górki, możemy używać zwrotów to be home free, to be over the hump albo to be all downhill, na przykład from here, od tego momentu. Z zastrzeżeniem, że downhill może też oznaczać pogarszanie się sytuacji, szczególnie w, w zwrocie to go downhill. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszej setnej jubileuszowej lekcji naturalnie po angielsku. Zapraszam oczywiście na angielski z darkiem kropka p l. Tam w zakładce YouTube materiały jest notatka do tej lekcji, którą możecie sobie pobrać i oczywiście na serwisie jest też mój kurs angielskiej gramatyki, który możecie sobie wykupić. Szczerze go polecam. Do zobaczenia w kolejnej lekcji. Cześć!